Siema! Dzisiaj w odcineczku zabawimy się w dużego i w małego potworka. Nie, no tak to naprawdę to w chowanego po prostu, a potworka to dodałem ze względu na to, że może gdzieś coś mi się przyśniło w nocy i tyle w sumie, no.
Oj, chyba ci się śniło. Ciekawe, kto z nas będzie gigantem, tak zwanym potworkiem.
Tak. I teraz maszyna losująca y, robi wielkiego pana, a my będziemy musieli się chować. Wcześniej zrobiliśmy delikatny wybór, chyba mapki mi się wydaje.
Tak, wybraliśmy mapkę.
Y, y, jestem malutki.
Yy, mamy się schować przed gigantem, tak? Zanim skończy się...
Wow, on tam jest, biega i on ma H P.
O ja! My musimy przed nim uciekać!
I do kibla, spłukałem się do kibla i mnie teraz będzie łapał, no nie!
Co ty dajesz? Co ty dajesz?
Schowałem się, nie!
Ej!
Czemu on za mną chodzi?
Ej, ja weszłam do wenta!
Czemu on za mną chodzi? Ja po, ja po, o, o, tutaj się schowam.
<laughs> Maciek, w ogóle można...
Strzelam w niego, strzelam w niego! Trzeba go pokonać.
Ale gdzie...
Trzeba, strzelaj w niego!
Ej, dobrze!
Strzelaj! O, kiciuś schowany.
On mnie zdeptał! On mnie zdeptał!
Co jest?
Maciek, on mnie zdeptał! Weź mnie zres... O!
Jakąś taśmę ma, czekaj. A, rzuca mnie taśmą! Nie! Nie!
A, dobra, widzę cię, ja cię obserwuję przez wenta, wiesz?
No mnie pokonał już.
Ej, co ty dajesz? Patrz, ale tutaj możemy obserwować, co się dzieje.
Pan, du pan duży na mnie patrzy, pan duży był zły, pan duży mnie złapać szybko, pan duży mieć duży mózg?
<gasps> O! Wow! Co?
Czy nie?
<laughs> A co ty uważasz, że jak ma, on ma duży mózg, to znaczy, że...
<laughs> Gdzie jest mądrzejszy?
Nie, jak ma dużą głowę, to ma duży mózg?
No.
Ej, gigant wygrał.
Za, my jesteśmy malutcy, to mamy mały móżdżek, taki nierozwinięty, może dlatego nas złapał.
No, możliwe.
Musimy się lepiej postarać w kolejnej rundzie.
Ale wiesz co? Mów o sobie. Ja mam bardzo rozwinięty móżdżek, okej?
Słuchaj, Ola, musimy naprawdę y, pomóżdżyć i lepiej to zrobić.
Co? Dobra, yy, wybierzmy może studio apartament, dawaj.
Dobra, studio, apartament biorę.
Oczywiście, będzie tam wtedy, wiesz, tak ładnie.
O, kiciuś.
Jaki słodki!
No i chyba, z...
Ej, weźmiemy sobie takiego trzeciego kotka?
słuchaj, Kiciuś zasługuje na łapeczkę w górę. Na pewno.
Oczywiście. Nawet na dwie.
Kiciuś na pewno zasługuje, nawet na dwie.
<laughs> O, dobra, losujemy giganta. Kto będzie gigantem?
Ej, czemu tyle razy ja byłem? No.
Bo miałeś taką dużą szansę.
O, pan nikt.
Ej, ej. mister Nobody?
Pan nikt.
<laughs> Mehmet.
Mehmet. Nie wiem, nie, nie wiem dlaczego on, bo nikogo nie wylosowało.
Dobra. Ja jestem malutka. Dobra, jestem malutka, okej.
A ja jestem duży, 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 duży.
Gdzie on jest?
Nie, no żartuję, nie jestem duży. Dobra, yy, gdzie jest mój pistolet, ja się pytam.
Ty, no właśnie, a mój?
O, wejdę. Ty, tu takie miś... ten, yy, yy, myszkowa... O, tam jest na środku, widzę, ale myszkowate te, przejścia są.
Ej.
Uważaj.
Dobra, ale ty zobacz, że tu jest ogólnie pajęczyna i tu jest duży pająk.
Czekaj, czekaj, za oksami muszę się schować, muszę z się Eee!
Ej, ale tam jest Maciek duży pająk. Zobacz.
Idzie za mną! Weź go!
Dobra, schowałem się.
Ej, a to nie jest apartament.
Aaaa! Schowałem, weź go, weź go, weź go, weź go, weź go. Uciekłem.
Ej, ty zrzuciłeś butelkę.
Ja się schowałem. Nie, to on rzucił butelkę.
Ej, co? Ej, ja mogę zrzucać rzeczy. Patrz.
Jak?
No po prostu je popycham.
Nie. Gdzie, ja nie wiem, gdzie ty to robisz, ale jest tam.
Wow.
Zobacz, on zobacz, a tutaj będziesz mogła tędy się przechodzić sobie.
O, przeszłam.
<laughs> Tak.
Oj, ale ja nie chcę tak blisko niego być. Chowaj się!
<laughs>
No za czternaście sekund!
No, bo tak nie możesz trollować szybko, ale dobra, spoko. Ile tam jest osób po drugiej stronie?
O ja, on się sch... Maciek, czy on mnie goni?
Tak, patrzy się na ciebie. Nie, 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 nie patrzy się na ciebie, nie patrzy się na ciebie.
O nie. O ja, o ja, tam jest norka, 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 właź!
O nie! Uciekam tędy, uciekam tu, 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 tu.
O, gdzie ja jestem?
Uciekłem, nie wiem. Ej, idzie za mną! Nie! Musiałem, uciekłem. Gonił, ej, cwaniaczek, gonił.
Ej! Ej, czemu on chodzi na kucaka?
No bo on cwaniak kucnął, żeby mnie dopaść.
Ej, on mnie nie widzi, ja się schowałam na drabinie pod stołem.
I mnie też nie widzi, ma dwie minuty jeszcze i mnie nie widzi, jest okej.
Ej, ale ja jestem na drabinie pod stołem.
Szybko! Nie! Dobra, uciekłem gdzieś do kartoniksu. Ej, to jest dobry kartoniks. Ej, to jest dobra miejscowa.
Ej, on nas nie może znaleźć.
Jestem w dobrej miejscówce. Nie! Wyszedłem z norki! Trzy sekundy! No proszę!
Po co z niej wychodziłeś? Po co z niej wychodzi?
Nie wiem.
Idzie w twoim kierunku.
Nie! Dobra, schowałem się, schowałem się. Uciekam, uciekam gdzie indziej. Otwiera moje pudełko, czy nie?
Nie.
Dobra, ja zostaję tutaj w takim razie, nie uciekam stąd.
Ej, on ma klucz, on ma klucz.
Do domku?
Nie, taki francuski.
Dobra, to... Aha, dobra, to było inaczej powiedzieć. Jest za tobą!
Uuu, on mnie prawie pacnął.
Tak, jest za tobą, musisz biec do mnie szybko. To mogę złapać w ogóle. Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, bo jestem za mały, widzisz?
Właśnie nie mogę.
Zobacz, jak on tam szuka ludzi, widzisz to?
Ja, a ja tam byłam, Maciek, ja tam byłam. On mnie tym kluczem chciał pacnąć. Widziałeś ty to?
O, widzisz. A wiesz, że ten, to przejście, zobacz, uważaj, bo idzie, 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 to przejście, szybko klikaj.
No. <laughs> Udało się.
Dobrze, dobrze.
Jak? Ej, my jesteśmy w szafce?
Tak. Ale nie wychodź już tutaj, bo tutaj teraz będzie niebezpiecznie, bo jak wyjdziemy tędy, to będzie cooldown trzech sekund.
Ej, ale on tu jest obok naszej szafki i w ogóle widać nasze cienie.
Chcesz tutaj wyjść?
Nie.
Bo nie wiemy, co się dzieje. Rozumiesz, o co chodzi?
Ja, jak oddalisz kamerę, to widzisz, co się dzieje.
Nie widzę. Gdzie on jest? Tam jest po drugiej stronie. Oj, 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 sekundy, sekundy. O, idzie na mnie pa. La, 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 la.
Czyli sprzedałeś naszą kryjówkę.
A! <laughs> Jest tutaj, jest tutaj, był tutaj, był. O! Uciekaj! Widziałaś, otworzył, otworzył. On wie o nas, on wie o nas.
<laughs>
<laughs> Nie.
O nie, on mnie zdepcze, zdeptał mnie, zdeptał mnie.
Nie! Widziałem na ostatnie trzydzieści sekund. On teraz rozgląda się. Dlaczego on nie widzi tamtych, co obserwują?
No nie. On mnie zdeptał, Maciek, no weź.
Czekaj.
Oj, oj, oj.
Ja ci zaufałam, a to przez ciebie.
Proszę, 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 nie, proszę, nie, nie rzucaj we mnie. O, nie rzucił tu. Książkę wybrał.
Ej, on rzuca... A czemu on rzuca klockiem?
O nie, o nie, ten się... O, oj, oj. Aaaa, no nie, ostatnie dziesięć sekund.
O, <laughs> ale, ale dostałeś, widziałam to.
No, no, ostatnie dziesięć sekund to jest niesprawiedliwość.
<laughs>
No i prawie bym wygrał to.
No wygrałbyś, ale no niestety ci nie pykło.
To teraz ja chcę być tym panem dużym.
Ile masz procent szans na to, żeby być gigantem?
dziewiętnaście.
O, ja mam czternaście. Skąd masz tak dużo szansy?
Ponieważ, yy, tak. <laughs>
Ponieważ tak, nie no, nie no, super odpowiedź, wiesz? Naprawdę, bardzo mi pomogła.
No super, tutaj mamy tutorial.
Ja idę na obbi.
Myjcie ręce, dzieci, myjcie ręce, dzieci. A ja chciałbym uciekać teraz w kuchni, bo sobie coś zjem.
E, do kuchni. Ja też.
A, tutorial nie został zrobiony.
Maciek, tu nie...
A, gigant, y, gigant może...
Tej, tej grze nie chodzi o jedzenie.
Hmm, poczekaj. Gigant może kucać pod C.
No.
Gigant can stomp by pressing R. Coś tam stomping. Nie wiem, tuptać. Tum, tum, tum pewnie.
O, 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 wybieranie, wybieranie.
A i pod E łapie obiekty.
No nie, no miałeś taką bliską szansę.
Pa! To ty będziesz. Nie.
Nie, to nie, a przecież ty mnie nie poznałeś? Serio?
No prawie ty. Myślałem, że się wajcha przesunie delikatnie w prawo.
Niestety nie.
A niestety tak.
Szko- a szkoda.
Ty gigant skacze tak.
No właśnie.
Hopsiasia, hopsiasia. Dzisiaj szklanka wody.
Ej, ona jest w powietrzu.
Dobra, może zaskoczę tu?
Ej, jest patelnia.
Ona wisi, ona lewituje, ona za dużo oglądała dziwnych rzeczy.
O, o. Oj, ej.
Uciekam tu.
Ej, ale zobacz, ja się, ja się, ja się schowałam w zlewie.
O, wentyl. Ja wentylem uciekłem gdzieś. Teraz gdzieś otworzyłem jakieś drzwi. Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle, że ja otwieram jakieś... Bo ja jestem w szafce schowa... O, o, o.
O, odkręciła zlew.
I koło mnie ona jest! No weź mnie ratuj!
Jak ja mam cię ratować?
Nie wiem, gdzie ona jest.
O, widzę, ona idzie w twoim kierunku. Uciekaj! Uciekaj, rzuca w ciebie szklankami!
Nie, dobra, nie znalazła mnie.
Ale wie gdzie... Idź stąd, Bobu.
Nie.
O nie! O nie!
Ona mnie upiecze! Ona mnie upiecze! No nie, dopadła mnie!
O, dopadła cię, nie no.
No słabo trochę wyszło, no. A ty jak tam dajesz sobie radę?
Aj!
O, o.
Właśnie, właśnie mnie dopadła.
Zostałaś zdeptana. O ja, dobra, ja się napiję wody, bo krzyczę cały czas.
Tak. <laughs> I co teraz, Maciek? W ogóle powiem ci tak.
Nie wiem.
Zostałam zdeptana tylko dlatego, że chciałam iść zobaczyć, gdzie ty zostałeś pokonany.
Naprawdę, a ja nie, nie, nie miałem jak przechodzić już pomiędzy tymi szafkami, o, ale to jest...
Bo ja byłam całkowicie, ja byłam całkowicie po drugiej stronie mapki.
jest... O, no to słabo.
O, ale dostał szklanką, widziałeś?
Wow.
Mm.
Ona się patrzy na nas, ona, nas, ona wie, że tu jesteśmy.
O nie.
Ej, ale zobacz, ale zobacz, jak tu jesteśmy, to teoretycznie jesteśmy bezpieczni, więc jesteśmy zwycięzcami, prawda?
No. No niby tak, no.
Ej, ale ona cały czas szuka tylko po tych szafkach. Weź, odwróć się.
No widzę właśnie, że ona szuka cały czas po szafkach i co? I co teraz zrobić trzeba?
O, o, jeden jej tam biega.
No.
Jeden jej tam biega. I co, rzuci go szklanką? <gasps> Ty, dobra jest wrzucanie szklankami. Jeden jest za tobą! Za tobą!
No.
Od, wystarczy się odwrócić, no! Ej. Ona ma I Q zero. He. O, zobaczyła go. Albo i nie.
No.
U, rzuciła go bobloksem. <laughs> O, widzę go, jest w zlewie. Nie, no nie trafiła, a już by się to skończyło.
Hmm.
Byśmy mogli my być. O, pat, on maciek, ona idzie na niego z patelnią, ty to widzisz?
No, ale ja nie wiem teraz, co mamy robić. Ja obserwowałem to cały czas, ale ja tak nie chcę.
O psy.
Wiesz co? Jak ja będę gigantem, to ja będę chodzić tak, tak, tak i będę każdego łapać od razu. Zaraz zobaczysz, jak ja będę teraz łapać.
E, ja bym chciała to zobaczyć, jak ty będziesz łapać, ale okej. Ile masz procent szansy?
Mm, mało.
Ile?
Mało. Nie no, dwadzieścia, dwadzieścia.
Ile? Dobra, chodź usiądź na kanapie, poczekamy na rundę.
Ach, na trzy sekundy się w ogóle opłaca siedzieć?
<laughs> Tobie to w sumie tylko na jedną. Dobra, e, gdzie idziemy?
Eee,
Do classrooma?
wiesz co, nie byliśmy w piwnicy.
Nie?
W classroomie też nie byliśmy.
Byliśmy? W piwnicy chyba byliśmy.
Nie, właśnie nie. Dobra, czyli classroom albo basement możemy jedynie wybrać.
A to będzie classroom, widziałam.
Aha.
No, ja mam siedemnaście procent szans na bycie gigantem.
A ja mam... Yy, tak.
E.
<laughs> No patrz, będziesz ty.
O ja, ja!
Będziesz ty.
O ja!
O nie.
Tak, jest!
O nie. Dobra, ale mamy tym razem blastery, możemy się bronić, możemy cię strzelać.
O nie! Ja się tak nie bawię, patrz, dorwę cię. Mm, rzucę cię.
<laughs>
O, jeden już jabłuszkiem, Maciuś!
Nic mnie nie... Nie!
O!
No dobra, to teraz czas na mojego giganta. Ha, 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 ha. I myszka mi się rozładowała. <laughs>
W idealnym momencie, żebyś nie mógł nas złapać.
W bardzo złym momencie się rozwiązało, ale my zrobimy to tak, że teraz ja jestem gigantosem. No weźcie mi tutaj.
Gigantus. <laughs> Gigantus nie może nic zrobić.
No myszka odłączyła mi się, no po tym jak mnie zdeptałaś, wszystko się y, wydarzyło źle. Ej, ja nie mogę naprawdę ruszać się myszką.
No. A może nie możesz myszką, może musisz jakoś...
A, rozłączyło mi sprzęt, no samemu mi chodzi.
Co?
No nie, dobra, już jestem znowu Maciek zły, Maciek jest...
Wszystko ci rozłączyło? Nie.
Aha, widzę Ruuuzię, ale dobra, najpierw złapiemy panią tutaj.
Maciek. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw! A.
A, a, deptu, deptu.
Ej, Maciek, w ogóle my malutcy mamy misję, wiesz?
Macie misję jak... trzy na osiem? Co jest?
O nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie.
trzy na osiem, dobra, tutaj ktoś kuca.
Tak, bo my musimy sobie, wiesz co, wiesz co robić?
Tu ktoś leży.
A...
Musimy zebrać klocki. Ha!
Ty zbierasz klocki, dobra, ale widzę cię cały czas. Jeee, złapię kogoś innego za to. <laughs> Książkę było czytać w dzieciństwie.
<laughs> Dobrze.
A kto to tak biega, taki malutki, głupiutki sobie po ziemi?
A! Nie, nie.
Co nie, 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 nie.
Nie, nie.
O, jak mi...
Ej, tu jest jakaś... Zostaw mnie!
O ja...
Zostaw mnie, olbrzymie!
To odwrócę się na chwilę, oszukam, że cię nie widzę.
Zostaw mnie, olbrzymie!
I posłucham wszystkie inne osoby, które skaczą tutaj gdzieś.
Bardzo dobrze.
Bo gdzieś muszą być te cwaniaczki.
Dobrze. Nie, nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie, Maciek.
Czekaj, jak mogę otworzyć? Jak mogę coś otworzyć? Tutaj nie. Bekra.
Co ty tutaj rzucasz kluczami?
E. Wow, depnięcie poszło, dobra.
Wow!
A jest tutaj.
Ale to było super, super tepnięcie.
Mam go! Deptu, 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 deptu.
Mega super, mega super tepnięcie. Ej, Maciek! Maciek, zaraz zostaniesz pokonany.
Dlaczego?
Bo mamy sześć na osiem zebranych.
No to trzeba taką jedną cwaniarę tutaj, która sobie biega.
O, <gasps> o, o, nie, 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 nie.
Sprzedaj swojego, albo cię zdepczę.
Nie, nie, nie.
Gdzieś go słyszę. Gdzieś go słyszę. Gdzieś go słyszę. Gdzie on jest? Gdzie jest ostatnia osoba, która ci pomaga?
<laughs> Maciek, ja nie wiem, ja nie wiem, naprawdę nie wiem.
No, gdzie jest ostatnia osoba, która ci pomaga, bo ja zaraz nie wyrobię.
Nie wiem, zostaw mnie.
Dlaczego biegasz po środku, bo mogę, jesteś łatwym celem. Ale odpuszczę cię.
<laughs>
Od... A, sama wlazłaś we mnie. <laughs> Nie!
Nie, po prostu masz dłuższe nóżki.
Nie, nie, po prostu...
Ej, ale powiem ci, ej, a co ty tu robisz?
Ty się sama załatwiłaś.
Kto wygrał?
No ja wygrałem, bo ty się sama załatwiłaś, bo ty sama się załatwiłaś.
Jak ty wy... Ty wygrałeś, bo zostałam ostatnią osobą na mapie.
Ale ty się sama załatwiłaś, rozumiesz? Ty sama mi wlazłaś pod nogi.
Nie, ja ci nie... Nie, ty po prostu miałeś wielkie nogi, wielkie syry.
No normalnie... Nie, nie, słuchajcie, widzieli, wi, widzieliście to, prawda?
Wielkie giry.
Ruuuzia sama wleciała, potwierdźcie jej to w komentarzach.
Nie. Ruuuzia uciekała pod karton.
Nie, po prostu ja po prostu nie wierzę w to, co się dzieje.
Ruuuzia uciekała pod karton.
Słuchajcie, widzowie, trzymajcie się do następnych odcineczków. Pa, pa.
Bajo.